Mamy godzinę piątą z kawałkiem.
5:05.
5:05. Właśnie idziemy sobie z Czupim do Poznania. Do jakiego kurwa Poznania?
<laughs> Piąta rano.
Do Berlina. Piąta rano, to jest bardzo istotne. I w ten sposób zaczyna się przygoda. Może tak mniej więcej tak, za jakieś 24 godziny będę na miejscu.
Coś takiego.
Zobaczymy, co to będzie. Na razie zbyt wielu jakichś myśli nie mam. Poza tym, że najchętniej to bym po prostu się położył i leżał dalej.
O, ja też.
Albo, nie wiem, wsiadł do jakiegoś teleportu i się pojawił.
O, to najlepiej.
No. Jedziemy. Jedziemy, kurwa, tutaj.
Jedziemy tutaj, robimy te manewry.
Właśnie wjeżdżamy w mgłę śmierci. Co to kurwa jest? Ciekawe, czy wyjedziemy z drugiej strony, czy nas pochłonie. Czupi, co ty na to powiesz?
Zobaczymy.
Niebezpieczna sytuacja. A nie, o, ale tu już nie jest taka gęsta. Choć tam to jest nieźle, no chmura, normalnie mleko. Dobra, koniec.
Ktoś zajebał. <laughs>
O.
Zobacz za nami.
Za nami? No nieźle, teraz ładnie widać.
No.
Chmura spadła na ziemię. Siedzę już na miejscu, jest sobota. Przez cały ten czas nic nie dogrywałem, bo trochę mi się nie chciało, dwa, że też byłem zajęty innymi rzeczami. No ale teraz mam czas, to się tym zajmę. No cóż, z Berlina poleciałem do Helsinek. Samolotem leciało się całkiem fajnie. Miałem okazję popatrzeć na chmury, co jest no całkiem niezłe, no bo te chmury jak się tak lata obok nich, a nie ma się je pod sobą, jak to jest na ziemi, no to czasem przypominają jakieś rafy czy coś tego typu. Bardzo polecam. W Helsinkach lotnisko jest ładne, polecam. Taką ciekawostką jest to, że tam muminki są chyba dumą narodową Finlandczyków, bo na lotnisku było parę sklepów i kafejek z tym tematem. Więc tak. Potem z Helsinek poleciałem do Szanghaju. W Szanghaju chwilę posiedziałem na lotnisku, czekając na mojego przewodnika. No i gdy ten mnie znalazł w sumie, to wsiedliśmy w taksę, pojechaliśmy do stacji kolejowej, jeszcze do biuro zahaczyliśmy. Koleją pojechaliśmy na główny taki dworzec i z głównego dworca pojechaliśmy pociągiem do Chuzhou. Właściwie, no tam mieliśmy jeszcze jedną przesiadkę, no ale tak, po jakimś całym dniu plus jeszcze parę godzin dojechałem na miejsce. No i ulokowali mnie w hotelu.
Co jeszcze do samej podróży, to powiem to, że pociągi są całkiem ładne. Jeżdżą bardzo szybko, bo tam jak się wyświetlało na ekranie, no to było 300 km na godzinę. No i ponoć tak wszystkie pociągi tutaj jeżdżą, więc no nieźle. Podróżuje się szybciej, tak z 2 razy albo i 3 razy szybciej. Choć samo wsiąście do takiego pociągu nie jest proste. Że tutaj po pierwsze nie sprzedaje się biletów bez miejsc siedzących. Każdy ma siedzieć i koniec. A jak nie ma, no to ci po prostu biletu nie sprzedadzą. Druga rzecz to to, że bilety się kupuje na dowód, czy tam na jakieś swoje dane, więc nie można tak po prostu sobie pójść do kasy i tego biletu kupić. Trzeba trochę się z tym pobawić. No i też na peron jak wpuszczają, no to trzeba bagaże przepuścić przez tam jakieś rentgeny, ciebie sprawdzą przy użyciu wykrywacza metali, więc z nożem raczej się nie pojeździ. Scyzoryki też nie są akceptowalne, więc no trochę słabo. No ale cóż. Miałem okazję już pojeść trochę tutejszych dań. Generalnie dużo jest ryżowych rzeczy i często są to też rzeczy robione na mące ryżowej. Jakieś bułeczki, chlebki i takie inne. Makaron z ryżu, wszystko w sumie. Inne rzeczy, no często jest tak, że są ostre, więc na to trzeba być gotowym. No i też się nie dziwić, jak się w rosole znajdzie kurzą łapkę, bo tutaj wrzuca się całego kuraka do jedzenia, a nie tylko tam jakieś takie nienóżki. <laughs> No, w miejscu, w którym się znajduję, klimat jest podtropikalny, więc generalnie jest gorąco cały dzień, od rana do wieczora. W nocy się chyba trochę uspokaja, ale to wciąż jest dosyć ciepło. Deszczu nie widziałem, ale to chyba kwestia takiego miesiąca, że w sierpniu w Chinach nie pada zbyt wiele. A powinno niby, bo tutaj padać powinno dużo, według tego, co sprawdzałem. No ale to jeszcze zobaczę, jeszcze na to będzie czas. No, póki co siedzę w hotelu, ale już mam tam jakąś chatkę załatwioną, więc na dniach się przeprowadzam tam i tam będę sobie mieszkał dalej. Jakieś kolejne 3 lata.
Co do samych vlogów, nie przewiduję jakiejś regularności. Jak będzie mi się chciało, czy będę miał wenę, to coś tam zrobię. A jak nie, no to nie zrobię. No jak macie jakieś pytania czy coś, to można do mnie pisać, czy gdziekolwiek indziej dać mi znać, to może o tym opowiem. Albo się gdzieś wybiorę i też to nakręcę. Na razie.